Hejka, chwała Bogu. Jednym z bardzo podstępnych metod, jakimi działa szatan, jest poprzez ducha, poprzez demona urazy, obrazy, obrażanie. W obecnym świecie łatwo zauważyć, że każdy jest czymś urażony, jakimś słowem, działaniem, czyimś wiadomością w telewizji i ciężko powiedzieć coś, co by kogoś nie uraziło. Po angielsku nazywa się to spirit of offense, a offense można też powiedzieć, że to jest of fence, czyli takie budowanie murku, budowanie ogrodzenia wokół siebie. I tak to właśnie działa. Można powiedzieć, że ludzie w dzisiejszych czasach wręcz chcą być urażeni, szukają tego jako pretekstu do tego, żeby na przykład kogoś zablokować, żeby już nie spotykać, żeby być samemu, tylko i wyłącznie z treściami, które są dla nich wygodne. Szatan działa poprzez tego demona, poprzez tego demona urażenia, obrazy, urazy. Czy to jest poprzez wiadomość jakąś zupełnie od kogoś niezwiązanego z tobą, na przykład przez jakieś informacje z mass mediów, czy też poprzez osobę bliską. Dlaczego szatan to lubi? Ponieważ w momencie urażenia, obrazy cała uwaga jest skupiona na sobie, tak, na sobie, jak ja się czuję, jestem ofiarą, to straszne i tak dalej. Cały czas skupiamy się na sobie i na swoich odczuciach, urazy, obrazy, urażenia. I szatan doskonale wie, że kiedy ludzie chodzą w urażeni, obrażeni, to nie mogą rozwijać się, nie mogą wzrastać w Bogu, nie mogą chodzić w przymierzu z Bogiem, nie mogą awansować w pewien sposób duchowo. Autor John Bevere napisał całą książkę, która nazywa się Diabelska pułapka, diabelska przynęta, która mówi właśnie o tym demonie urazy, urażenia. A demon urazy to jest diabelska przynęta, która kiedy ją połkniesz, otwiera drzwi w tobie dla zgorzknienia, obrazy, urażenia i braku przebaczenia. A te rzeczy są z kolei trucizną dla twojego umysłu, trucizną dla twojego serca. I Bóg nie chce, żebyśmy chodzili właśnie z brakiem przebaczenia, z urazą. Bóg chce, żebyśmy mieli serce współczujące, miłe, pokorne, miękkie, a nie twarde. Serce mięsiste, a nie kamienne. Kiedy chodzisz w urazie, nie chodzisz w miłości. To nie chodzi o to, żeby w ogóle nie czuć się urażonym, ponieważ zawsze będzie tak, że ktoś może powiedzieć coś, co cię urazi. Tylko do ciebie należy decyzja, co zrobisz z tym dalej. Czy pójdziesz dalej w to i właśnie będzie to zgorzknienie, będzie, nie wiem, brak kontaktu przez wiele tygodni, przez wiele lat. Czy pójdzie za tym brak przebaczenia, czy też po prostu rozpuścisz to, w Bogu, w Jezusie. Napełnisz się Duchem Świętym, który pomoże Ci zrozumieć to głębiej i po prostu puścić to.